Ale to, to daj mi go po prostu. Ja nie wiem, co robię. Ale wygląda jak z tego, no ale spójrz na mnie.
Kamer, to się kameruje? Przyczepka w Lambo. Nie, nie w Lambo. W Lambo już gdzieś widziałem, ale w Ferrari jeszcze nie. Lecimy. Jesteśmy w, jesteśmy w mieście Gstaad, bardzo znanym w Szwajcarii jako taki ekskluzywny, jako taki bardzo ekskluzywny kurort. Tutaj przyjeżdżają różne gwiazdy, nawet z Hollywood, Leonardo DiCaprio i inne takie. I tutaj właśnie sobie spędzają, spędzają czas, jeżdżą na nartach, pewnie imprezują i robią inne nie do końca dozwolone rzeczy. A my też robimy niedozwoloną rzecz, bo Ferrari nie można jeździć tak po Szwajcarii bez tablic i z przyczepką, ale próbujemy. E, hast du Kuh?
Ja, ja, schon cool, ja.
Dort oben, oder wie? No kurde, widoki to są zajebiste.
Oj, sorry. No słuchajcie, Ferrari na Lamborghini i tak dalej kupuje. A, dzień dobry. Hello. Ferrari, Lamborghini i tak dalej kupuje, wiecie, zamkniętymi oczami i tak dalej. Będą zaraz, momencik, tu się nagrywa. O, Milka, no. Milka tutaj się burzy. No w każdym razie. A jak to było, jak to wiecie, imprezy z kumplami w piątek wieczorem i alkohol różnie się mogą skończyć. I tak to właśnie było w tym przypadku, że kupiłem sobie przyczepkę do, do mleka. I mówię rano, ja pierdykam, a chuj mi ta przyczepa. Ale potem zacząłem sobie myśleć, kurde, zrobimy coś z tego. Zamontujemy do Ferrari i dogadamy się z kimś, żeby nam pozwolił to nagrać. Tak właśnie się, tak właśnie się zdarzyło. Tutaj z Janem się dogadaliśmy i Jan pozwolił, po pierwsze to kupił tą przyczepę, a po drugie pozwolił mi tutaj kręcić moje wideo właśnie z jego, z jego krowami. Możecie zobaczyć przyczepkę. Piękna. Krowy się trochę boją. Baliśmy się, jak będzie, jak tu wjeżdżaliśmy, czy one nie będą przestraszone, ale nie. Są bardziej zainteresowane. Te nie uciekają, no może trochę. W każdym razie przyczepka tutaj się delikatnie wywróciła na boczek. Uszkodziła się chłodnica i ten zbiornik, ale zbiornik jest cały, a chłodnica jest tylko do wymiany, Jan sobie to ogarnie. I był uszkodzony jeszcze błotnik, ale błotnik jest delikatnie podklepany i podprostowany, żeby, żeby można było nim przejechać. Noe zrobił, e, proszę bardzo, jaką piękną konstrukcję. Także jest e, nieprawda, że Ferrari nie może mieć haka zamontowanego, bo może. To jeszcze jest żółty, żeby go było widać. Jest nowy zaczep, który był uszkodzony też, że można było to podpiąć. No i co? I Jan sobie, sobie ten, ten sprzęt tutaj z, wyremontuje i będzie woził mleko do skupu. Tak, do skupu, jak w latach osiemdziesiątych w Polsce. Tak, tak się mówiło. Te krowy się dziwnie na mnie patrzą. Ja się ich boję. Uj. <laughs> Ale są, podobno są łagodne, ale są strasznie duże. I mają też wielkie rogi. Nie, nie chcę dać ci pogłaskać. Nie. Tak jak mówiłem, jesteśmy w, na obrzeżach takiego miasta Gstaad w kantonie Bern. Tutaj jest bardzo dużo takich ekskluzywnych hoteli i takich innych, e, innych miejsc. Cicho! Miejsc wypoczynkowych, e, gdzie tu przyjeżdżają różne gwiazdy i gwiazdeczki. A my jesteśmy z przyczepką w stodole e, z krowami i spoglądamy, spoglądamy na dół właśnie na to miasto. Później nakręcimy, jak to wygląda. Ale widoki przepiękne oczywiście, jak w większości w Szwajcarii. Te się boją, te są bardziej takie.
Jedziemy oddać mleko do skupu. Dzisiaj ceny dobre, więc, więc jedziemy szybko oddać mleko.
Popatrzcie tylko na ten piękny widok. Te wszystkie górki tutaj, pagórki na dole, to właśnie miasto Gstaad, o którym mówiliśmy. Hotel pałacowy, czy jak on tam się nazywa, na pewno bardzo drogi. Nie stać mi, ale spoko, jakoś się tu nie przejmuję. To nie jest najważniejsze na świecie, mi się wydaje. No i tyle. Co, na dzisiaj kończymy chyba przygodę z krowami, z mleczarkami i, i z Janem. E, bardzo dziękujemy za udostępnienie. Danke vielmals für Möglichkeit Video machen. I lecimy do nas do Sankt Gallen. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, pa. To co, wsiadacie? Wsiadaj nawet, jedziemy. Dostaliśmy jeszcze tutaj od Jana sery, które sam robi. Ten jest z dwudziestego czwartego roku, to jest taki świeższy. I drugi jest z dwudziestego drugiego roku. Taki starszy zresztą widać, że zaczyna się tak tutaj delikatnie robić biały. No kurde, super miły gość. Pomógł mi, żebyśmy, żebyście mogli to zobaczyć. Także nie wszyscy Szwajcarzy są złośliwi, jak to mówią. Są też fajni i dobrzy ludzie. Tak jak właśnie Jan.